Netflix przeprowadza siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku podział akcji w stosunku dziesięć do jednego. Nagrywam to wideo w piątkowy wieczór. Akcja obecnie kosztuje jeden tysiąc sto dwadzieścia dolarów amerykańskich i w poniedziałek będzie warta jedną dziesiątą tej kwoty. W tym wideo pokażę Ci różne scenariusze, które miały miejsce przed i po podziale akcji. Poznacie moją analizę B U D sprzed podziału akcji, która dokładnie się sprawdziła i pokazywałem to wtedy na wielu, wielu przykładach. Dziś jeszcze raz przejdziemy przez te przykłady i pokażę Ci także inne podziały akcji, które bardziej pasują do akcji Netflixa. Na końcu filmu przeprowadzę fundamentalną analizę akcji i bardzo szczegółowo wyjaśnię moją analizę techniczną oraz powiem, co dalej z tą akcją.
Cześć, e, witam Was. E, Sorry, ale dzisiaj już <laughs> nie miałem siły na live'a. Wczoraj byłem na, w Stuttgarcie na zjeździe niemieckich analityków e, technicznych. Miałem tam prelekcję przed chyba osiemdziesięciu sześć, osiemdziesiąt dziewięć analityków tam było i miałem, mogłem prezentować growth investing. W drodze mm, z powrotem dopracowałem tutaj ChatGPT, ażeby według naszych reguł analizował spółki, a przede wszystkim, ażeby tym, którzy mają licencję, ułatwić interpretację akcji, które sobie wyeksportowaliście z programu. Jutro, czy też w minionym tygodniu, akcje Netflixa zostały podzielone i jak to często po podziale spółek jest, bardzo różnie się mogą zachować, mogą poszybować do góry, mogą na dół. Co nam tutaj ChatGPT na ten temat opowie przy aktualnej sytuacji, no to jutro. A dzisiaj analiza od Filipa.
Oto mój ostatni film o podziale akcji, a był to podział akcji B D. B D przeprowadziło dziesiątego czerwca. Czerwca. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku przeprowadzono podział akcji trzy do jednego, wszyscy to widzieli, wszyscy o tym słyszeli, a moja prognoza wtedy była dokładnie taka, jak tutaj opisana. Najpierw korekta, która po podziale akcji nastąpiła niemal dokładnie w ten sposób i obecnie poziom korekty osiągnął dwadzieścia sześć procent. B D przed podziałem akcji wyraźnie wzrosło, wykonało tutaj impuls wzrostowy spowodowany lub przeprowadzony przez dużych inwestorów, którzy podnieśli cenę akcji. To jest warunek, który musi zostać spełniony, aby taka reakcja po podziale akcji mogła nastąpić.
Przyjrzyjmy się jeszcze raz innym akcjom, które również przeprowadziły podział akcji, na przykład Tesla trzydziestego pierwszego w sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku Tesla przeprowadziła podział akcji w stosunku pięć do jednego. Akcje również znajdowały się w byczym impulsie wzrostowym napędzanym przez dużych inwestorów, tutaj zaznaczonym kolorowymi świecami. A po podziale akcji, stosunkowo niedługo potem, akcje spadły o trzydzieści siedem procent. Innym przykładem są akcje Apple. Akcje Apple przeszły podział akcji trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Również tutaj, po impulsie wzrostowym wywołanym przez dużych uczestników rynku, zaznaczonym kolorowymi świecami, po podziale akcji akcje Apple rosły jeszcze przez dwa dni, a następnie również weszły w korektę o dwadzieścia cztery do dwudziestu pięciu procent. Innym przykładem są akcje Nvidii. Akcje Nvidii ostatnio przeszły podział akcji dziesiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Tutaj również bezpośrednio po lub w trakcie tego impulsu wzrostowego wywołanego przez dużych inwestorów, którzy podnieśli kurs akcji, co zostało zaznaczone kolorowymi świecami. A następnie akcje po osiągnięciu szczytów po podziale rosły jeszcze przez tydzień lub dwa, po czym również weszły w korektę o trzydzieści pięć procent. To są niedźwiedzie reakcje po podziale akcji. Warunkiem jednak musi być to, że wcześniej mamy wyraźny impuls wzrostowy napędzany przez dużych inwestorów za pomocą zleceń rynkowych, tutaj kolorowe świece, tak jak zaznaczono we wszystkich przykładach. Są też inne podziały akcji. I tutaj pokażę Wam teraz dwa przykłady, a mianowicie akcje Amazona. Akcje Amazona, które wtedy w czerwcu, w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przeprowadzono podział akcji, również tutaj w stosunku dwadzieścia do jednego. A potem akcje najpierw spadły na kilka dni do poprzedniego poziomu wsparcia, a następnie wzrosły. Następnie wzrosły aż o czterdzieści dwa procent wbrew panującemu wtedy trendowi spadkowemu na tym rynku niedźwiedzia. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku mieliśmy rynek niedźwiedzia, a akcje Amazona po podziale akcji najpierw krótko spadły, a potem wzrosły o czterdzieści dwa procent. Przyjrzyjmy się akcji Shopify. Akcje Shopify również przeszły podział akcji, a mianowicie miało to miejsce dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Również podczas rynku niedźwiedzia przeprowadzono podział akcji w stosunku dziesięć do jednego. Po tym ogromnym trendzie spadkowym tutaj, który trwał przez kilka lat w fazie kształtowania się dna, przeprowadzono podział akcji. Następnie nastąpiło ukształtowanie dna i wyraźny ruch w górę, a akcje Shopify znajdują się obecnie niemal na historycznym szczycie.
Widzicie więc, że nie zawsze istnieje tylko jeden schemat przy podziałach akcji, lecz w zasadzie są dwa schematy. Jeden schemat widzieliśmy na przykładzie B Y D i dokładnie tak się to wydarzyło. Drugi schemat zobaczymy teraz na akcjach Netflixa. Akcje Netflixa wykonały swój ostatni impuls wzrostowy tutaj, a miało to miejsce od dwudziestego czwartego kwietnia do historycznych szczytów trzydziestego czerwca. Następnie obecnie akcje przed podziałem akcji skorygowały się już o szesnaście procent. Moim zdaniem mają jeszcze potencjał do dalszej korekty, która może wystąpić do poziomu cenowego jeden tysiąc czterdzieści osiem dolarów amerykańskich, a być może nawet nieco niżej. tysiąc dolarów amerykańskich również może zostać osiągnięte. To jest wsparcie poprzedniego zakresu tutaj. Tak, dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć dolarów amerykańskich, co w poniedziałek będzie oznaczać dziewięćdziesiąt sześć dolarów. Korekta ta może jednak jeszcze nastąpić, jeśli na przykład będziemy mieli bardzo, bardzo słabe otoczenie całego rynku. Uważam, że akcje Netflixa są obecnie bardzo, bardzo interesujące, ponieważ fundamentalnie w ostatnich latach rosły o dwadzieścia pięć procent i w tym roku nadal rosną o dwadzieścia dwa procent. Analiza ryzyka sześć na sześć według Growth Investing, a obecnie znajduje się ona lekko w przeszacowanym obszarze. Analitycy kursu nadal są powyżej. Spójrzmy na wykres wzrostu. Wykres wzrostu wygląda tutaj bardzo solidnie, przychody i zyski rosną solidnie, ekspansja na całym świecie trwa dalej. Wiem, że wielu z Was mogło zrezygnować z abonamentu Netflixa w Niemczech, ale proszę, spójrzcie na globalny wzrost liczby klientów, a także na towarzyszący temu wzrost przychodów i zysków. Rzućmy jeszcze raz szczegółowe spojrzenie na akcje Netflixa na wykresie dziennym. I faktycznie dwudziestego pierwszego była negatywna reakcja na wyniki finansowe października, wtedy akcje zareagowały negatywnie, pojawiła się luka spadkowa po wynikach, a teraz właśnie tworzy się formacja D N A. Tak, to jest bycze, kurs rósł wbrew rynkowi. Na początku tygodnia Nasdaq nadal korygował do nowych minimów. Akcje Netflixa są obecnie bardzo, bardzo silne i stabilizują się powyżej minimów z pięciu listopada. To dla mnie silny sygnał, choć oczywiście może być jeszcze chwilowo osłabiony. To byłaby kolejna korekta, jak już mówiłem, w okolice tysiąca dolarów, czyli poprzednich szczytów, a właściwie w tym przedziale cenowym. Właśnie tam widzę potencjał korekcyjny, który jeszcze może się zrealizować. Jednak wciąż istnieje ogromny potencjał wzrostowy. Duzi inwestorzy poruszali tą akcją aż do początku lipca i prędzej czy później znów ją poruszą. Dlatego kupiłem akcję Netflixa, jak widzicie tutaj, do mojego portfela społecznościowego na YouTube. To druga akcja po B D. W przyszłym tygodniu lub za dwa tygodnie dokonam kolejnych zakupów akcji. Co miesiąc do portfela społecznościowego trafiają zawsze dwie akcje i zamierzam je trzymać długoterminowo. Oczywiście jeśli cały rynek będzie się korygował, wtedy również tutaj w portfelu społecznościowym na YouTubie będę aktywny.
Informuję Was o wszystkich zakupach i sprzedażach. Jeśli chcecie zobaczyć więcej takich treści, zostawcie mi proszę lajka. Napiszcie w komentarzach pod filmem, czy uważacie Netflix za interesującą spółkę, tak czy nie. Tutaj widzicie ją notowaną w euro u mojego partnerskiego brokera X T B. Obecnie jest notowana w euro po dziewięćset sześćdziesiąt siedem euro. Widzicie tutaj również mój kurs zakupu. Kurs zakupu wynosi dziewięćset pięćdziesiąt jeden euro osiemdziesiąt centów. Jestem więc jeszcze lekko na plusie, ale nie mam problemu z tym, jeśli akcja ponownie zejdzie do dolnego pasma Bollingera. Wtedy mogłaby ponownie utworzyć dno i następnie zobaczyć dalsze wzrosty aż do historycznego maksimum. Wciąż jestem zdecydowanie nastawiony byczo do całego rynku. Cykl koniunkturalny wciąż ma potencjał. Ilość pieniądza, ograniczanie podaży pieniądza przez Fed to teraz zostaje zatrzymane w grudniu, zacieśnianie polityki pieniężnej zostało zatrzymane. Następnie prawdopodobnie w przyszłym roku nadejdzie luzowanie ilościowe, stopy procentowe będą dalej obniżane i w ten sposób hossa na całym rynku, zwłaszcza w spółkach technologicznych, będzie dalej napędzana. Korekty są moim zdaniem okazjami do zakupu, tak jak tutaj na akcjach Netflixa, a także na innych akcjach technologicznych. Jeśli też tak uważasz, napisz mi to proszę w komentarzach pod filmem, a jeśli nie zgadzasz się ze mną, jeśli myślisz, że zmierzamy w kierunku jednej z największych korekt lub recesji w historii świata, to również napisz mi to w komentarzach pod filmem. Jakie są Twoje argumenty za tym? Czekam na Twoją opinię i omówię to jeszcze raz w kolejnych filmach. Teraz jak zawsze życzę Ci powodzenia w inwestowaniu. Koniecznie zostań z nami. Do zobaczenia.